You are Adrian. Hi guys, I'm Laurentiu.
Przylecieliśmy tutaj na zaproszenie Lumixa. Jak słyszycie, jestem przeziębiony. Wczoraj 4 Gripexy weszły. Nie jest to mi na rękę, ale muszę z tym wygrać. O 17 jest event, na którym będzie zaprezentowany nowy aparat. Ogólnie wziąłem ze sobą bardzo mało rzeczy. Jesteśmy tutaj tylko na jedną noc. Zabrałem ze sobą praktycznie nic. Oprócz kilka rzeczy na przebranie, to Lumixa S5 Mark II, którym nagrywam tego vloga, obiektyw 24-1.8 i 20-60, czyli typowy kitowy. Black Promise, czasami i ND. Ja od 6 lat byłem w systemie Sony, wcześniej Canon, a teraz właśnie zobaczymy, jak to jest przerzucić się prawie że w 100%, no nie do końca, bo mam przecież Reda Komodo, mam Alpha 7S trójkę, do którego też podpinam obiektywy specjalistyczne, ale ten sprzęt będzie teraz właśnie moim głównym sprzętem do vlogowania. Ja się cieszę, jest to dla mnie pewne nowe doświadczenie i odkrywam, jak to jest właśnie filmować Lumixem. Ostatnio w Londynie byłem 3 lata temu tylko przejazdem, gdy lecieliśmy do Los Angeles, a wcześniej chyba z 6 lat temu. A z 18 lat temu w drugiej liceum na wakacjach przyjechaliśmy tutaj z moim kolegą z podstawówki i przez półtora miesiąca roznosiliśmy ulotki, w ten sposób pracowaliśmy. Prawie nic nie zarobiliśmy, ale wydaje mi się, że tego typu doświadczenia później procentują i przekładają się na wybory życiowe i konkretne decyzje. Może nawet sposób, jak postrzegać pieniądze. Mam 3 godziny na to, aby pozwiedzać trochę i poprzypominać sobie, jak tutaj jest.
Have fun. Turn around now, turn around now. I just want, I wanna turn around, dance, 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 dance. I just want, I wanna turn around now. I just wanna have fun. Turn around, turn around now. I just want.
Nie wiem, czy to zauważyliście, ale w samochodzie siedział książę William. Akurat jest za mną polska wycieczka, więc można się trochę poduczyć historii.
Nagrywaliście kiedyś na 1:25, ani 1:50, ani wyżej? No właśnie to jest fajne w sprzęcie, że można zawsze eksperymentować i znaleźć coś, co do tej pory nigdy nie używałeś. Bo to, co teraz robię, łamie wszelkie zasady, ale daje ciekawy efekt, którego prawdopodobnie nie widziałeś. Nie wiem, czy kojarzycie takie bułki dim sumy. Chciałbym taką tutaj spróbować. Staram się znaleźć.
You need to open it.
Okej. O wow. Udało się. Bułeczka na parze z kurczakiem. Genialne. Coś genialnego. Właśnie mi się przypomniało, że jak byłem tutaj w 2006, to albo mapy Google jeszcze były mało rozwinięte, a już na pewno nie mieliśmy telefonów, które by je obsłużyły. I no, wszystko trzeba było szukać każdej ulicy na mapie papierowej, co no sprawiało, że traciło się nad tym dużo czasu. Ale być może szybciej się wtedy zapamiętywało te ulice i przestrzeń dookoła. W każdym razie bez mapy wtedy w kieszeni w miasto się nie ruszałem. Tak było. W sumie teraz też się nie ruszam, tylko jest w telefonie.
I got that heat, I got that fire. Yeah. Torch got that heat, he got that fire. Yeah.
Tak wygląda sekretne spotkanie panasonicowców. Czuję się trochę rzeczywiście jak w jakiejś sekcie, bo jest mnóstwo sprzętu, które czeka na to, aż je chyba dostaniemy do testów.
2 minuty na karcie. Trzeba włożyć następną.
Masz czy nie?
Mam oczywiście.
Okej.
5 akumulatorów, 3 karty, 4 obiektywy.
Przygotowany.
A zrób sobie eksperyment na długim czasie z autobusem.
It's okay. Spójrzcie na to. Musical z powrotu do przyszłości. Dzisiaj czuję się trochę lepiej. 3,5 funta takie śniadanko. Cholera wie, co to jest. W słońcu jest ciepło. Co do wczorajszego eventu, było krótkie przemówienie dotyczące właśnie tego nowego aparatu. 19 bodajże wyszliśmy stamtąd i poszliśmy na nocny spacer właśnie pokręcić nowymi aparatami. Osobiście liczyłem może troszkę na to, że będzie jakaś twarz, którą kojarzę z zagranicznych kanałów, typu Philip Bloom na przykład. Na myśl przychodzi od razu pytanie, czy inne marki również pójdą w tego typu eventy, wydarzenia. No bo póki co to chyba Panasonic tylko takie rzeczy tworzy dla twórców. A przecież na polskim rynku jest ogromny niedosyt eventów. Ludzie chcą się spotykać, wymieniać doświadczeniami, więc coś takiego miałoby naprawdę na pewno duży sukces. Kurczę, no. Zróbcie coś. Albo ja zrobię. Oto i on, moi drodzy. Najnowszy Lumix S5 Mark II X. Wersja dla typowych wyjadaczy filmowych. Co się zmieniło? Kilka rzeczy. Co prawda nie jest jakiś przełom, a przede wszystkim jest to bitrate 400 mega na sekundę, a nie 150. No i jest jedna nowość, RAW. RAW, co prawda nie do środka, ale na zewnątrz.
Wracamy. Zaraz spotkam się z Krystianem i z Szymonem i pora wracać do Polski. Ustaliliśmy jednak, że spotykamy się już na konkretnej stacji metra, nie tej, z której ja wysiadłem, tylko widocznie takiej bezpośredniej, która nas zawiezie około godziny drogi na lotnisko. Jest piątek, godzina 14, a w barach już chleją. To jest imprezowy naród. Sorki za spóźnienie.
To <laughs> my się spóźniliśmy.
A, no ale ja pod hota się spóźniłem.
A.
Jak śmiesz.
Co, mówicie, że stąd bezpośrednio pojedziemy?
Tak, jest bezpośrednio w hotelu powiedzieli.
Super. Dobra, no to co?